Rozdział pierwszy. Gliniane Szkaradzieństwo. Największym dobrodziejstwem naszego świata wydaje mi się to, że człowiek nie potrafi objąć go rozumem. Żyjemy sobie na spokojnej wysepce niewiedzy wśród czarnych mórz nieskończoności i nie powinniśmy wypuszczać się z niej za daleko. Nauki ciągną w rozbieżne strony i na razie nie wyrządziły nam wielkiej krzywdy. Wszelako przyjdzie dzień, gdy scalimy naszą rozproszoną wiedzę, a wtedy zarówno rzeczywistość, jak i nasze w niej miejsce ukażą się z tak zatrważającej perspektywy, że przyjdzie nam albo oszaleć, albo uciec przed śmiercionośnym światłem tego objawienia w kojące i bezpieczne mroki nowego średniowiecza. Teozofowie domyślili się, jak przeraźliwie majestatyczny jest kosmiczny cykl, w którym nasz świat i ludzka rasa są jedynie przejściowym incydentem. Czynione przez nich aluzje do zachowanych z dawien dawna dziwów zmroziłyby nam krew w żyłach, gdyby nie były przybrane w dobrotliwą maskę optymizmu. Lecz to nie w pismach teozofów postrzegłem przebłysk zakazanych eonów, przejmujący mnie dreszczem, ilekroć o nim myślę i nawiedzający w snach, od których tracę zmysły. Przebłysk ów, tak jak i wszystkie inne przebłyski straszliwej prawdy, zamigotał mi przed oczyma, gdy przypadkowym zrządzeniem losu połączyłem zgoła odrębne rzeczy, artykuł ze starej gazety oraz notatki pewnego zmarłego profesora. Mam nadzieję, że nikomu nie uda się już powtórnie ich złożyć w całość. Rzecz jasna, jeśli przeżyję, nigdy świadomie nie przyczynię się do uzupełnienia tego odrażającego łańcucha faktów. Sądzę, że również sam profesor nie zamierzał ujawnić znanego mu ogniwa i że zniszczyłby swe notatki, gdyby nie zaskoczyła go nagła śmierć. Całą sprawą zacząłem interesować się zimą roku tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego na tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego, kiedy to zmarł mój cioteczny dziadek George Gamel Angell, emerytowany profesor języków semickich na Uniwersytecie Browna w Providence w stanie Rhode Island. Profesor Angell był powszechnie znany jako autorytet w dziedzinie starożytnych inskrypcji. Często służył swą wiedzą kuratorom najlepszych muzeów. To też jego śmierć w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat nie przeszła bez echa. Na miejscu szczególne zainteresowanie wzbudziła też niejasna przyczyna jego zgonu. Profesor zasłabł, gdy wracał ze statku po powrocie z Newport. Szedł urwistą ścieżką wiodącą na skróty od nabrzeża do domu pogrzebowego na William Street i jak zeznali świadkowie, wynurzył się z jednego z podejrzanych, ciemnych podwórzy na zboczu wzniesienia. Lekarzom nie udało się odnaleźć na ciele profesora żadnych widocznych obrażeń.
Zakłopotani po dyskusji doszli do wniosku, że życie starego profesora położyła kres bliżej nieokreślona dolegliwość sercowa wywołana szybką wspinaczką na strome wzgórze. W owym czasie nie miałem powodu, by nie zgadzać się z tym diktum. Dziś jednak zdarzenie to głęboko mnie zastanawia. I nie tylko zastanawia. Dziadek umarł jako bezdzietny wdowiec. To też oczekiwano, że będąc jedynym spadkobiercą i wyznawcą ostatniej woli, przejrzę pozostawione przezeń papiery. Aby zająć się tym z należytą pieczołowitością, wszystkie jego teczki i pudła przewiozłem do mego mieszkania w Bostonie. Sporą część opracowanych wówczas materiałów opublikuje wkrótce Amerykańskie Towarzystwo Archeologiczne. Jedno pudło ujawniło wszakże zawartość niezmiernie zagadkową i o tym, by mogła ona ujrzeć światło dzienne, myślałem z wielką niechęcią. Pudło było zamknięte na klucz i długo nie mogłem go otworzyć. Dokonałem tego wreszcie, przypomniawszy sobie pierścień, który profesor nosił zawsze w kieszeni. Gdy zajrzałem do środka, trafiłem na przeszkodę jeszcze potężniejszą. Cóż bowiem miały znaczyć dziwaczna gliniana płaskorzeźba i stosik niepowiązanych ze sobą zapisków, bazgrołów i wycinków? Czyżby mój dziadek na starość padł ofiarą jakichś szytych grubymi nićmi szlabierstw? Postanowiłem, że odszukam ekscentrycznego rzeźbiarza, który, jak uznałem, zamącił biednemu staruszkowi w głowie. Relief miał kształt topornego prostokąta, mniej więcej pięć na sześć cali szerokości i na niespełna cal grubego. Wykonano go z całą pewnością w naszych czasach, wszelako klimat umieszczonych na nim rytów i nasuwające się w związku z nimi sugestie nie miały w sobie nic współczesnego. Jakkolwiek bowiem nieokiełznane są wybryki kubistów i futurystów, nieczęsto zdarza się im odtworzyć ową szczególną regularność, która skrywa się wśród tajni prehistorycznych pism. Lwia część rytów ponad wszelką wątpliwość była zaś pismem, aczkolwiek mimo niezłej orientacji w papierach i zbiorach mego dziadka żadną miarą nie mogłem określić, do jakiego należą rodzaju, ani wysnuć z niej najbledszych nawet skojarzeń. Nad domniemanymi hieroglifami widniało coś, co miało być zapewne podobizną, acz wykonano ją na tyle impresjonistycznie, że niepodobna było wysnuć niezbite wnioski na temat natury zobrazowanej postaci. Był to jakby potwór, czy też symbol przedstawiający potwora o kształtach, które mogły się zrodzić tylko w schorzałej fantazji. Nie uchybię chyba duchowi tego monstrum, jeśli powiem, że w mej cokolwiek nieumiarkowanej wyobraźni skojarzył mi się jednocześnie z ośmiornicą, smokiem i karykaturą człowieka. Miał groteskowe, łuskowate cielsko zaopatrzone w szczątkowe skrzydła i zwieńczone mięsistym, mackowatym łbem. Najbardziej zatrważający wydawał mi się wszakże jego ogólny zarys. W tle płaskorzeźby majaczyły sylwety jakichś cyklopowatych budowli.
Pomijając plik wycinków z gazet, wszystkie zapiski towarzyszące tej osobliwości sporządzone były starczą ręką profesora Angela. Nie rościły sobie też żadnych pretensji do literackości. Rękopis, który sprawił wrażenie najgłówniejszego dokumentu, opatrzony był nagłówkiem Kult Cthulhu, starannie wypisanym drukowanymi literami, najwyraźniej po to, by nikt się nie pomylił, odczytując niespotykane słowo. Dzielił się na dwie części. Pierwsza nosiła tytuł tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Sen i owoc snu H A. Wilcoxa, Thomas Street siedem, Providence, Rhode Island. Druga. Opowieść inspektora Johna R. Legrisa, Bienville Street sto dwadzieścia jeden, New Orleans, Louisiana, na zjeździe w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Notatki dotyczące sprawy i sprawozdania profesora Webba. Resztę rękopiśmiennych materiałów stanowiły krótkie fiszki, streszczenia dziwnych snów różnych osób, cytaty z książek i czasopism teozoficznych, głównie Atlantydy i zaginionej Lemurii Scott Elliota oraz komentarze na temat zachowanych po dziś dzień tajnych stowarzyszeń i ukrytych kultów z odnośnikami do prac źródłowych z dziedziny mitologii i antropologii, takich jak Złota Gałąź Frazera i kult czarownic w Europie Zachodniej panny Murray. Wycinki prasowe traktowały głównie o niecodziennych zapaściach umysłowych i wybuchach zbiorowego szaleństwa czy manii, jakie nastąpiły wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Pierwsza część głównego rękopisu zawierała wielce osobliwą opowieść. Otóż pierwszego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku profesora Angela odwiedził pewien chudy, śniady młodzieniec o wyglądzie zdradzającym neurotyczną nadpobudliwość, dzierżący w ręku osobliwą glinianą płaskorzeźbę, zupełnie jeszcze mokrą i świeżą. Zaanonsował się jako Henry Anthony Wilcox. Profesor domyślił się więc, że ma do czynienia z najmłodszym potomkiem znanej mu co nieco znakomitej rodziny, oddającym się ostatnio studiom rzeźbiarskim w Rhode Island School of Design i mieszkającym samotnie nieopodal uczelni w kamienicy Fleur de Lis. Wilcox był młodzieńcem nad wiek rozwiniętym, utalentowanym, ale i wielce ekscentrycznym. Już od dziecka zwracał powszechną uwagę swoimi frapującymi historyjkami, a także dziwacznymi snami, których treść miał zwyczaj opowiadać. Uważał, że jest psychicznie nadwrażliwy, natomiast stateczni mieszkańcy prastarego kupieckiego miasta częściej określali go pobłażliwym mianem cudaka. Wilcox stronił od ludzi tego pokroju i z biegiem czasu zniknął z oczu miejscowej społeczności. Przestawał już tylko ze skromną gromadką estetów z innych miast. Nawet klub artystyczny z Providence, skrzętnie pielęgnujący swój konserwatyzm, uznał go za przypadek beznadziejny.
Gdy profesor przyjął rzeźbiarza, czytałem dalej w rękopisie, ten bez ogródek poprosił gospodarza, by uczynił użytek ze swej wiedzy archeologicznej i pomógł mu zidentyfikować hieroglify na płaskorzeźbie. Mówił w rozmarzony, namaszczony sposób, zdradzający pewną sztuczność i przez to dość odstręczający. Dziadek zrazu potraktował go szorstko. Podejrzana świeżość tabliczki wykluczała bowiem wszelkie związki z archeologią. Odpowiedź Wilcoxa, która zrobiła na dziadku tak wielkie wrażenie, że aż zapamiętał ją i spisał słowo w słowo, pobrzmiewała nutą fantastycznie poetycką, na pewno obecną w całej ich rozmowie i, jak się później przekonałem, niezmiernie dla młodego rzeźbiarza charakterystyczną. Odezwał się on mianowicie tymi słowy. Dalibóg, rzeźba jest nowa, stworzyłem ją bowiem dziś w nocy, śniąc o dziwnych miastach. Sny są zaś straszsze niźli zdumany Tyr, zamyślony Sfinks, niźli wiszące ogrody Babilonu. Potem popłynęła z jego ust zawiła opowieść, która najwyraźniej trąciła uśpioną strunę w pamięci mego dziadka i wzbudziła w nim gorączkowe zainteresowanie. Poprzedniej nocy w Nowej Anglii dało się odczuć drobne, lecz największe od paru już lat trzęsienie ziemi. Wstrząs rozpłomienił wyobraźnię Wilcoxa. Nocą nawiedził go sen niesłychany. Śniły mu się cyklopowo potężne miasta zbudowane z tytanicznych bloków i wystrzelonych w niebo obelisków, ociekających zielonym szlamem i bijące utajoną grozą. Ściany i kolumnady pokryte były hieroglifami, a w jakichś nieokreślonych głębinach zabrzmiał głos, który nie był głosem. Chaos słuchowych doznań, jakie tylko w fantazji mogą przybrać postaci dźwięku. Wilcox wszelako pokusił się o zapisanie go za pomocą niemal niewymawialnego ciągu liter. Cthulhu Fhtagn. Z całej opowieści Wilcoxa to właśnie ów bełkotliwy zlepek zgłosek ozwał się w pamięci profesora Angela najbardziej ekscytującym i bulwersującym echem. Profesor przepytał rzeźbiarza z drobiazgowością godną prawdziwego naukowca, a następnie z szaleńczą, wręcz natężoną uwagą przystąpił do oględzin reliefu, który tego ranka młodzieniec ujrzał z konsternacją przed omglonymi jeszcze snem oczyma. Gdy zziębnięty, ubrany tylko w nocną koszulę, trzymał go w dłoniach i wykańczał ostatnimi pociągnięciami palców. Dziadek usprawiedliwił się, wspomniał później Wilcox, że to z racji podeszłego wieku nie rozpoznał hieroglifów i rzeźbionej podobizny od razu. Wiele jego pytań wydało się gościowi niestosownych, zwłaszcza gdy dziadek indagował go w związku z dziwnymi kultami i towarzystwami.
Wilcox nie mógł też pojąć, czemu dziadek tak gorliwie przyrzeka mu dyskrecję w zamian za chęć przyjęcia do jakiegoś ogólnoświatowego związku wyznającego mityczną bądź pogańską religię. Kiedy profesor Angel przekonał się, że rzeźbiarz naprawdę nie ma pojęcia o żadnych kultach ani systemach wiedzy tajemnej, wymógł na nim przyrzeczenie, że będzie mu opowiadał kolejne sny. Plon tych spotkań okazał się obfity. W manuskrypcie odnotowane były codzienne wizyty, podczas których Wilcox opisywał dziadkowi zdumiewające fragmenty nękających go nocą zmór. Niezmiennie powtarzał się w nich straszliwy, cyklopowy pejzaż ciemnych, ociekających wodą głazów, a jakiś podziemny głos czy umysł monotonnie wykrzykiwał tajemnicze dźwięki, których nie dało się zapisać inaczej niż za pomocą kompletnego bełkotu. Dwa najczęściej powtarzane dźwięki profesor zapisał jako Cthulhu i R'lyeh. dwudziestego trzeciego marca, jak podaje rękopis, Wilcox się nie zjawił. Dziadek wybrał się więc do niego osobiście do jego kamienicy, by zasięgnąć informacji. Okazało się, że młodzieńca powalił atak tajemniczej gorączki, to też odwieziono go do domu rodzinnego na Wartman Street. Ponoć w środku nocy wybuchł straszliwym krzykiem, budząc kilku mieszkających po sąsiedzku artystów, a później popadł w malignę przeplataną stanem zupełnej bezprzytomności. Dziadek niezwłocznie zadzwonił do Wilcoxów i od tej pory pilnie śledził przebieg wydarzeń. Dowiedziawszy się, że pieczę nad chorym sprawuje doktor Tobey, często zaglądał do jego gabinetu na Thayer Street. Gorączkujący młodzieniec snuł dziwne majaki, o których lekarz nie potrafił mówić bez drżenia. Znalazła się wśród nich nie tylko treść wcześniejszych snów, ale też obłędna wzmianka o idącym czy toczącym się przed siebie gigantycznym stworze sięgającym nieba. Wilcox nie opisał go dokładnie ani razu, lecz z powtórzonych przez doktora Tobeya garstki obłąkańczych słów profesor wywnioskował, że musi to być ów nieopisany potwór, którego Wilcox przez sen starał się wyrzeźbić. Jak dodał lekarz, ilekroć młodzieniec wspominał o tajemniczej istocie, zaraz potem zapadał w letarg. O dziwo temperaturę ciała miał podwyższoną bardzo nieznacznie, wszelako ogólny jego stan zdawał się raczej skutkiem gorączki niż zaburzeń umysłowych. drugiego kwietnia około trzeciej po południu choroba znienacka ustąpiła i to bez najmniejszego śladu. Wilcox po prostu usiadł raptem na łóżku, zdumiał się, że jest w rodzinnym domu i nie miał najmniejszego pojęcia, co się z nim działo na jawie i we śnie, począwszy od nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego marca. Lekarz stwierdził, że nic mu nie jest i po trzech dniach rzeźbiarz wrócił do swego mieszkania. Powrót do zdrowia pozbawił go jednak bez reszty dziwnych przyśnień i profesor nie miał już z niego pożytku. Po tygodniu spisywania przypadkowych, najzupełniej zwyczajnych zwidów zarzucił wszystkie dociekania w tym kierunku.
W tym miejscu kończyła się pierwsza część rękopisu, lecz odnośniki do pewnych fiszek z notatkami dały mi wiele do myślenia. I to tak wiele, że tylko wrodzonego sceptyzmu, który w owym czasie był podstawą mej filozofii, wciąż nie dawałem wiary świadectwu Wilcoxa. W notatkach tych streszczone były sny rozmaitych osób, odnotowane w tym samym okresie, kiedy dziwne mary nawiedzały młodzieńca. Dziadek mój szybko przedsięwziął szeroko zakrojone badania. Niemal wszystkim znajomym, do których mógł się o to zwrócić bez posądzania o impertynencję, polecił, by opisali, co ostatnio im się śniło, odnotowując przy okazji daty najciekawszych przyśnień. Reakcje na jego prośbę były, jak mi się zdało, dość zróżnicowane. Koniec końców jej plon okazał się wszakże tak obszerny, że trudno było go ogarnąć bez pomocy sekretarza. Oryginalnych listów profesor nie zachował, lecz sporządził z nich rzetelny i aż nadto wymowny zapis. Zwykli, przeciętni ludzie interesu, tradycyjna sól ziemi Nowej Anglii, nie mieli do powiedzenia niemal zupełnie nic. Jakkolwiek w ich relacjach gdzieniegdzie zdarzały się zapisy niepokojących, acz nieokreślonych nocnych doznań, zawsze datujące się między dwudziestym trzecim a drugim kwietnia, czyli w okresie maligny młodego rzeźbiarza. Niewiele wrażliwsi okazali się ludzie nauki, aczkolwiek czterech z nich zeznało, że w mglistych, przelotnych mgnieniach zdarzyło się im dostrzec jakieś dziwne krajobrazy. Jeden zaś wspomniał, że którejś nocy zląkł się czegoś potwornego. Najcelniejszych odpowiedzi dostarczyli artyści i poeci. Jestem pewien, że gdyby dane im było porównać między sobą swe zapiski, wybuchłaby wśród nich panika. Nie dysponowałem wszakże oryginałami listów, to też nie dało się wykluczyć, że dziadek naprowadził ich na określone odpowiedzi, stawiając im odpowiednie pytania. Mógł też w taki sposób zredagować otrzymaną korespondencję, by potwierdzić własne domysły. Dlatego właśnie wciąż nie mogłem oprzeć się wrażeniu, że wszystkiemu winien był Wilcox. Mógł dowiedzieć się skądś o materiałach zebranych pierwej przez starego uczonego i wykorzystując tę wiedzę zwyczajnie go okpić. Odpowiedzi udzielone przez estetów układały się w opowieść wstrząsającą. Otóż między dwudziestym ósmym lutego a drugiego kwietnia wielu z nich istotnie miało przedziwne sny, przy czym intensywność tych przyśnień niepomiernie wzrosła w okresie majaczeń Wilcoxa. Co czwarta część tej grupy odnotowała, że przyśniły jej się dziwne obrazy i dźwięki. Z opisów wynikało, że nie różniły się one zbytnio od tych, których doświadczył młody rzeźbiarz. Niektórzy wyznali, że doświadczyli dojmującej trwogi przed jakąś nieopisaną, gigantyczną istotą ukazującą się ich oczom dopiero pod koniec snu. Jeden przypadek opisany z emfazą był bardzo smutny.
Jego bohater, powszechnie znany architekt skłaniający się ku teozofii i okultyzmowi, oszalał w tym samym dniu, kiedy miał swój atak Wilcox i po kilku miesiącach wyzionął ducha. Do samej śmierci błagał rozpaczliwie, by go ratować przed jakimś zbiegłym mieszkańcem piekieł. Gdyby mój dziadek opatrzył poszczególne zeznania nazwiskami, a nie tylko numerami, wszcząłbym stosowne dochodzenie i starałbym się zweryfikować ich prawdziwość. Udało mi się to zaledwie w kilku przypadkach, wszelako za każdym razem zapiski dziadka potwierdzały się w całej rozciągłości. Często się zastanawiałem, czy wszyscy adresaci dociekań profesora byli tak zbici z tropu jak ta grupka, do której udało mi się dotrzeć. Dobrze, że nigdy nie poznają wyjaśnienia. Wycinki prasowe, jak już nadmieniłem, dotyczyły przypadków paniki, manii i ekscentrycznych zachowań, które wystąpiły w rzeczonym okresie. Aby je zebrać, profesor Angel musiał zatrudnić biuro wycinków. Ich liczba była bowiem olbrzymia, pochodziły zaś z najróżniejszych zakątków świata. W Anglii pisano o nocnym samobójstwie. Mieszkający samotnie Londyńczyk zaniósł się znienacka rozdzierającym krzykiem i wyskoczył z okna. Gazeta z Ameryki Południowej opublikowała bełkotliwy list od fanatycznego czytelnika, który pod wpływem swych niedawnych majaków wieszczył światu rychłą zagładę. W Kalifornii pewna kolonia teozofów nagle poczęła odziewać się en masse w białe szaty z myślą o jakimś wspaniałym spełnieniu, które nigdy nie nadejdzie. W Indiach wzmiankowano dyplomatycznie, że w ostatnich dniach marca wśród krajowców wybuchły poważne rozruchy. Na Haiti mnożyły się orgie voodoo. Afrykańskie faktorie donosiły, że wśród tamecznych ludów szerzą się złowrogie szemrania. Na Filipinach o niepokojach wśród tubylców raportowali amerykańscy wojskowi. W Nowym Jorku zaś nocą z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego marca tłum rozwydrzonych Lewantyńczyków zaatakował policjantów. Szaleńcze pogłoski i legendy szerzyły się też w zachodniej Irlandii. W Paryżu zaś na wiosennym wernisażu malarz fantasta Ardois Bonnot wystawił bluźniercze płótno Pejzaż ze snu. Problemy w przytułkach dla obłąkanych odnotowano w liczbie tak ogromnej, że chyba tylko cudem medyczne bractwo nie doszukało się w nich dziwnej zbieżności i nie zdumało się nad wynikającymi z niej wnioskami. Plik wycinków tworzył całość wręcz porażającą. Dziś z ledwością pojmuję, jak mogłem być tak zatwardziały w swoim racjonalizmie, by je zlekceważyć. Wówczas byłem jednak po prostu przekonany, że młody Wilcox już pierwej orientował się w dawniejszych sprawach, o jakich napomknął mu profesor.